Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam oczywiście na horoskop tygodniowy. Spójrzmy na aspekty, które zawsze Was tutaj interesują. Dziękuję jak zwykle za to, że jesteście, przepięknie komentujecie, przepiękne emotikonki wklejacie. Dziękuję za to, jest mi niezmiernie jak zwykle miło. A jakie karty dla Was? Już patrzymy. Single, 6 mieczy. Osoby zajęte, władca. Osoby szukające pieniędzy, pracy, giermek buław. Osoby mające pracę, rycerz denarowy, finanse, 10 mieczy, totolotek 8 mieczy, seniorzy, 5 buław, atmosfera tygodnia, diabeł, zdrowie, 5 pucharów, no i co przyniesie Wam szczęście? Koło fortuny. I patrzymy tak, mamy singli i single mają tutaj szóstkę mieczy. Szóstka mieczy dla Was jest kartą izolacyjną, ale względem fizycznym, to znaczy, że możemy nie spotykać do końca osób tak w takiej bliskości typowej, choć możemy w podróży albo w kontaktach takich przez internet wirtualnych. Jest to karta komunikacji, ale właśnie też izolacji jednocześnie, czyli że z jednej strony możemy mieć właśnie fajne relacje intelektualne, ale nie bliskie, nie cielesne, choć możemy tutaj rozwijać ciekawą znajomość. I to z kimś z bardzo daleka, z kimś z zupełnie innego świata tak zwanego. Władca z kolei dla osób, które mają kogoś, to karta siły perswazji męskiej. Mężczyźni będą decydować w relacji, będą określać zasady, no i poczujemy tą właśnie energię dominacyjną. Jest to karta tej ingerencji i pozytywnej, i negatywnej, niestety będzie zależna od tego, jak tu dany pan zadecyduje, ale też ktoś, oczywiście pewien mężczyzna, może wpływać na kształt relacji poprzez własne, egoistyczne decyzje. A jeśli szukamy pieniędzy, pracy, mamy giermka buław, karta nauki, początku, żywych informacji, dynamicznych informacji, spotkań, podejmowania pracy zupełnie od początku, od podstaw nauki, właśnie doszkalania się i pomocy młodych osób, które także wniosą bardzo dużo spontaniczności do naszego życia. Jeśli mamy pracę, z kolei to mamy oczywiście rycerza denarowego i ten rycerz denarowy jest tutaj oczywiście aspektem spokoju, stabilizacji, takich praktycznych rozwiązań i właściwie wszystko toczyć będzie się standardowo, także możemy liczyć na dobre relacje koleżeńskie w pracy, pomoc i takie ogólne wsparcie.
Natomiast finanse, już mamy tutaj dosyć dwie specyficzne karty, 10 mieczy i ósemkę mieczy, która to jest na totolotka. Czy gramy teraz? Nie do końca, bo same finanse nawet wskazują na nagłe zmiany, na stratę, na cios od losu. Tutaj możemy się uzależnić, tak, lub spętać w jakimś sensie, uwięzić. Nie grałabym, po prostu zostawiła, bo los jest w tym momencie nie do końca łaskawy. Mogą nas czekać wydatki nieszczęśliwe, sploty okoliczności i trudności finansowe w ogóle. Natomiast seniorzy mają kartę konfliktów, piątkę buław. Uważajcie na agresję młodych czy młodszych osób, szczególnie męskiej energii, lub możecie być w jakimś konflikcie lub być świadkami jakiegoś konfliktu, wyrywania sobie czegoś, tak, szarpaniny nerwów, walka o miłość, walka o pieniądze, walka o jakieś inne sytuacje, opozycje, no generalnie zamieszanie. Natomiast atmosfera tygodnia: diabeł, pokusy, pożądliwość, oszustwa, manipulacje, lęki. Zdrowie. 5 pucharów. Uważajmy na spadki emocjonalne, tu emocje mogą bardzo dużą rolę odgrywać i niestety będą odgrywać. Możemy być rozczarowani, mieć poczucie winy, niedobrze się czuć sami ze sobą. Uważajmy na aspekt głowy, tak, kobieta łapie się za głowę, więc tutaj głowa, czoło, zawroty głowy, bóle głowy, bóle migrenowe, bóle zatok. Zwróćmy uwagę też na oczywiście aspekty hormonalne, układ moczowo-płciowy i nerki. No i możemy dostać jakąś wiadomość, która niekoniecznie nam teraz przyniesie to pocieszenie, ale pamiętajmy, że w tej karcie jest nadzieja i zawsze o tym mówię, że mamy jeszcze coś do zrobienia lub osoby, które mogą pomóc, ale czekać to będzie na nasz gest w ich kierunku. Co przyniesie z kolei szczęście? Koło fortuny, a więc zrozumienie, że nic nie trwa wiecznie. Tak więc czy dobra passa, czy też zła, nie jest passą stabilną, co jest pocieszające i oczywiście też troszkę przygnębiające, ale co daje pokrzepienie, że nawet to zło, czy coś negatywnego przeminie i to jest dla Was przesłanie. Cieszmy się dobrą chwilą, ale też czekajmy na te dobre chwile właśnie. W sensie, że jeśli jest źle, to znaczy, że przyjdzie jednak dobry moment i będziemy świętować. I warto o tym pamiętać. Tego Wam życzę jeszcze raz. Pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie, drogie wodniki.
Bardzo cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak wyglądać będzie właśnie Wasza przyszłość, czego możecie się spodziewać i jakie karty ułożą się dla Was na ten czas. Single, 9 buław. Osoby zajęte, 2 puchary. Osoby szukające pieniędzy, pracy, 10 denarów. Osoby mające pracę, kochankowie, finanse, rycerz mieczy. Świat jest dla aspektu totolotka i gier hazardowych. Seniorzy, 7 buław. Atmosfera tygodnia, 6 buław. Zdróweczko, 9 mieczy. No i aspekt oczywiście sprawiedliwości, co przyniesie nam szczęście. Bardzo ciekawy układ, nie jest zły, ma tu parę tendencji spadkowych, no i od niej zaczynamy już, bo single mają oczywiście dziewiątkę buław, która jest to karta ograniczeń, zniechęcenia, apatii, autoagresji, agresji w ogóle generalnie, no i takiego podejścia zniesmaczonego. Albo to my będziemy tacy przemęczeni, nie do końca gotowi na poznawanie ludzi, lub spotkamy jakiegoś złośnika, osobę przepracowanego czy przepracowaną, zajętą, skupioną na sobie i generalnie na razie nic z tego nie wyjdzie. Ograniczenia fizyczne, psychiczne, zewnętrzne. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy tutaj zupełnie inną energię, dwójkę pucharów, karta miłości, wyznania uczuć, ślubu, zaręczyn, zbliżenia się do siebie, no i właśnie tej emocjonalnej sfery, która będzie przepiękną, bowiem miłość będzie tutaj kwitła. Natomiast jeśli chcemy szukać pieniędzy, pracy, mamy dziesiąteczkę denarów. Skupmy się na najbliższym otoczeniu, na tym, co znamy, na znajomych, na rodzinie, bowiem klucz do waszej kariery może być bliżej, niż wam się wydaje. Jeśli mamy pracę, kierujmy się uczuciem. Dlaczego? Bo kochankowie to karta trudnych wyborów, ale i miłości. Czuję, że powinnam, powinienem iść zrobić to. Nie czuję. Chcę iść po podwyżkę. Czuję, że to dobry moment. Wszystko, co jest oparte na uczuciu miłości, dobrej energii, robimy. Jeśli nie czujemy czegoś, tak, to też nie podejmujemy decyzji, czyli się wstrzymujemy, ale jest to kwestia uczuć. Wszystko zależy, co jest w nas i jak to nami pokieruje. Natomiast finanse, rycerz mieczy i totolotek, gry hazardowe, świat. Tutaj gry hazardowe, czy takie losowe, mogą wiązać się z podróżą, obcymi miejscami, zagranicą, grami w gry zagraniczne, które mogą przynieść tutaj wygraną. Natomiast w ogóle finanse będą nerwowe, będziemy się ciągle czegoś bać, denerwować, będziemy ciągle szukać rozwiązań. Uważajmy, byśmy nie zostali też oszukani przez jakiegoś nerwowego mężczyznę.
Seniorzy, przepraszam. Seniorzy będą ciągle atakowani. Siódemeczka buław wskazuje na aspekt oczekiwań otoczenia, ataków zewnętrznych, czyli ktoś będzie ciągle czegoś od nas chciał. Możemy być zaczepiani przez ludzi, osoby, które nie do końca nam sprzyjają. Musimy być niczym wojownik i bronić się przed pewnymi kwestiami, być asertywni, niezwyciężeni. Natomiast atmosfera całego tygodnia 6 buław, coś zwyciężymy, wygramy lub będziemy świadkami czyjegoś zwycięstwa. Zdrowie, 9 mieczy, lęki, problemy ze snem, problemy z oczami, z głową. W ogóle tutaj obszar głowy będzie takim aspektem newralgicznym, zawroty głowy, bóle migrenowe, bóle nerwobóle, w ogóle plecy, układ oddechowy może sprawiać nam trudności. Czasem jest to karta operacyjna, zastrzyków, jakiejś terapii. No i generalnie zapanować warto nad lękami. Także możemy otrzymać jakieś wiadomości, które wywołają w nas właśnie ów stres, ale wcale nie musi być to tak zwany koniec świata, bo po przyjrzeniu się danej kwestii może się okazać, że jeszcze jest tu bardzo dużo rozwiązań. I co przyniesie nam szczęście? Sprawiedliwość. Bycie uczciwym, uczciwą wobec samego, samej siebie, ale też i wobec otoczenia. No i szczęście. To jest oparte na tym, co rozważymy. To mi pasuje, to mi nie pasuje. To, co przeważa, to wybieram. Czyli, że to jest złe, no to tak, to do widzenia. To jest dobre, to biorę, tak? Racjonujemy, dokonujemy wyborów, jesteśmy uczciwi, otwarci, ale też i konkretni. I będziecie dzięki temu szczęśliwi. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzę dalej. Idziemy do znaku ryb. Witam serdecznie, drogie rybki. Już patrzymy, drogie osoby spod znaku ryb, jak będzie wyglądać właśnie Wasz horoskop. Patrzymy na Wasze karty i już przetasuję je oczywiście dla Was. Zobaczmy, tak, single. Wieża, osoby zajęte, król denarów, osoby szukające pieniędzy pracy, król mieczy, osoby mające pracę, rycerz buław, finanse, wisielec, aspekt oczywiście totolotka, as denarowy, seniorzy, 7 mieczy, atmosfera tygodnia, wędrowiec, zdrowie, 2 denary, no i co przyniesie szczęście, as pucharowy.
I tak, zaczynam od singli. No nie macie łatwej karty, karta wieży, karta burzenia tutaj koncepcji planów. To, co zostanie zaplanowane, to zostanie zrujnowane. Ale pamiętajmy, że przy tej także karcie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Owszem, może się coś nie udać, może relacja się zburzyć, może nie dojść do jakiegoś kontaktu lub pokłócimy się z kimś i rozwalimy tym samym jakieś znajomości. Natomiast nie płaczmy nad tym, idźmy dalej, budujmy coś zupełnie od początku, ale też nie skupiajmy się na tym, co było. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy króla denarowego, tutaj wygoda mężczyzn będzie mieć znaczenie. Król denarowy to wygodny, taki racjonalny mężczyzna, który buduje relacje według siebie, pod siebie, ale też oznacza stateczność, stabilizację i inwestowanie w relacje. Jeśli szukamy pieniędzy, pracy, mamy króla mieczy. Król mieczy wskazuje oczywiście na aspekt związany z tutaj oczywiście surowym mężczyzną. Możemy spotkać takiego, możemy iść na rozmowę do kogoś, kto ma swoje wysokie wymagania. Natomiast uważajmy na umowy, wszystko starajmy się dopinać na ostatni guzik, bo król mieczy nie do końca dotrzymuje tutaj umów, czy nie trzyma się szczegółów. Tak więc trzeba to pilnować racjonalnie, dyplomatycznie, bo z królem mieczy się nie walczy. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy rycerza buław. W tym tygodniu osoby takie będą w ciągłym ruchu, będziecie ciągle coś załatwiać, będziecie otrzymać wiele wiadomości, możecie się czegoś nauczyć, dużo spraw do załatwienia, podpisywania jakichś dokumentów. Finanse. Wisielec oraz totolotek as denarowy. I tu as denarowy na totolotka gry hazardowej jest fajną kartą, bo możecie coś wygrać, ugrać, ale ogólnie finanse nie będą Wam szły niestety dobrze. Seniorzy, siódemeczka mieczy, uważajcie, byście nie zostali oszukani przez kogoś, szczególnie młoda, młodsza energia się tutaj pokazuje, może być w kwestii mężczyzny lub kobiety. Ktoś może wyciągać informacje, plotkować lub Was oczarować. Również uważajcie na złodzieja serc lub złodzieja po prostu. Atmosfera tygodnia. Wędrowiec, czyli będziecie załatwiać wiele spraw, wędrować, także spędzać czas z młodymi osobami. Zdrowie, dwójka denarów może wymagać od Was jakichś nakładów finansowych. Zwróćmy uwagę na oczy, głowę, ręce, ramiona, plecy, układ gastryczny, podwójne narządy. Natomiast możecie żonglować dwiema terapiami lub opiniami dwóch lekarzy.
I co przyniesie Wam szczęście? As pucharowy, nowa miłość, nowa energia, nowa pasja, nowa zajawka. Coś nowego, w czym się zakochacie. A więc szukajcie tego, co Was naprawdę będzie rozkochiwało w sobie i dawało niezwykłe szczęście. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.